Halo? Witam. Jestem Marcisław, wy jesteście wy, oto jest postmortem. Jesteśmy na miejscu zbrodni. Jak się odwrócę, no to zobaczycie tak o, w cholerę krwi. Nie ma ciał, ponieważ zostały zabrane przez policję. Wydaje mi się, że przeszukaliśmy całe miejsce zbrodni. Z łazien- w łazience zauważyliśmy farbę, czyli bardzo niedawno był... ofiara malowała włosy, bo mamy w raporcie policyjnym, że ofiara miała włosy pomalowane. No to wiemy, że dopiero co. Pytanie, kto je pomalował? W sumie, nie, nieważne, to musiała być ofiara, ponieważ jeżeli morderca pomalowałby jej włosy, to w łazience byłoby tyle krwi. Dlaczego? Ponieważ obie ofiary zginęły od ucięcia głowy. No, to było to. W kominku leżał pierścień, a tu gdzieś leży rozbita, rozbite naczynie szklane z jakimś proszkiem. Mocno cuchnącym. Dobra, wyjdźmy. Chyba wypadałoby jakoś się skontaktować z policją. Tam jest pięćset cztery. Czemu to tak dziwnie mryga? Winda cały czas nie działa, co nie? No to nie działa, jak niby miałaby <laughs> działać. Ale ona jest wielka. Wygląda bardziej jak safe niż winda. Po co się ruszyłem? Nie mam pojęcia. Zejdźmy. Ta seria, jakby to było przetłumaczone, byłoby bardzo fajnie. Może niektórzy nie znają języka. To, że postać jest Francuzem, nie znaczy, że my też. Ale w sumie twórcy też byli Francuzami. Dobra, porozmawiajmy może jeszcze.
A, to znowu pan.
<clears throat>
Jaki jest związek pani Loiseau z tą sprawą? Czy była świadkiem? Może jest podejrzaną? Czy można jej ufać?
Pani Loiseau może być nieco ekscentryczna, ale jest naszą najlepszą klientką. Mieszka w hotelu Orphée już od wielu lat.
Pani Loiseau jest nieco, jakby to powiedzieć, szalona? Niewielu ludzi ośmieliłoby się twierdzić, że wyczuwają zło. W każdym razie ja na pewno nie.
Nonsens i przesądy. Każdy przejaw zła jest tutaj z pewnością ludzkiej natury. Ludzie potrafią być makabryczni. Dobrze. Jeśli to panu nie przeszkadza, to mam dużo rzeczy do zrobienia. Do widzenia panu.
Do widzenia. Udajemy się w takim razie na posterunek. Yy, posterunek.
Wspaniale! Powrót detektywa.
A jakże? Do widzenia?
Do widzenia.
Tak, jasne. Żegnam.
E, ten portret. No, powinien być dobrze zrobiony. No, nawet go sprawdziłem. Czy, czy jest dobrze zrobiony. Pogadaliśmy z każdym, kto mógłby stwierdzić, że jest dobrze zrobiony. Co jest? Muszę jeszcze raz porozmawiać z...
Proszę pana, czy pan nie prowadzi śledztwa?
Nie. Tu się coś złego dzieje. A ja nie jestem pewien co. Skończyły mi się w zasadzie miejsca, do których mogę iść. Do restauracji wejdźmy może? Nasza klientka może tu się będzie znajdować jeszcze? Nie, nie ma jej. No cóż. Czy jest tu telefon? Nie, no to będziemy musieli skorzystać z telefonu chociażby w domu. Tu przy wejściu był tak.
Dzień dobry, jaki numer mam dla pana wybrać?
Przepraszam, że niepokoję. Proszę połączyć mnie z Elizej piętnaście dwadzieścia osiem. Chciałbym rozmawiać z Sofią Blake.
Już się robi, proszę pana. Nikt nie odpowiada, proszę pana. Proszę zadzwonić później.
Może śpi?
Może być i tak.
Proszę.
Pan Frank cały czas jest u siebie, dawno nie rozmawialiśmy.
Jestem bardzo zajęty, proszę pana. Powinien pan porozmawiać z inspektorem Lebrun celem zasięgnięcia informacji.
No wiem, ale nie chcą mnie do niego wpuścić. Do Bystrego Alembika może jeszcze pójdziemy? Widziałem kiedyś taki bar, nazywał się Bar Bystro. I zawsze się zastanawiałem, czy o to chodzi, że w tym barze jest bardzo bystro, czy o to, że właściciel jest debilem i nie wie, jak się pisze.
Proszę, Jankes wrócił.
Cześć, dzień dobry.
Chciałbym coś ci pokazać. Poznajesz tego człowieka?
A racja. Co do? Co się... Okej. O, ale poobijany. Chłop, co się poobijał. Ciało Chrystusa.
Wspaniale. Ciekawe, jak teraz znajdę tego człowieka. Nigdy nie wróci do Alambik.
<laughs> Wiedziałam, że Jankesi są dziwni, ale żeby głośno mówić do siebie i to w dodatku po francusku?
Niektórzy są dziwniejsi niż inni.
Do zobaczenia.
A więc to tego typu kryminał, gdzie pan detektyw, detektyw zawiązuje bardzo bliską znajomość z klientem.
W sumie e, dopiero co przeczytałem dość sporo przedwojennych polskich kryminałów, więc tak, to jest dość normalne. Bardzo częsty trop. Bo to była pani Blake, co nie? Tak wyglądała. No dobra, może za bardzo się naszukuję, może po prostu przyszła się zająć rannym orłem. Male raczej nie znajdziemy w Alembiku już. Hugo? Hulo? Jesteś tu? Chopie.
Znowu tutaj, MacPherson? Odzyskałeś apetyt na życie.
Ilo, myślę, że tym razem Male naprawdę ma na koncie jakąś ciemną sprawkę. Czy widziałeś go po tamtej nocy?
MacPherson, marnujesz swój czas na Male. Dawno go nie było w kafejce Alambik. W każdym razie mówiłem ci, że to bezpośredni facet. Zapłacił mi to, co był mi dłużny. To wszystko, co mnie obchodzi.
Mnie trochę obchodzi, skąd miał pieniądze. Nie uwierzysz, ale znowu mam problem z zamkiem. Nie, nie mam.
Ilo, pamiętasz faceta, który uciekł, gdy chciałem z nim porozmawiać? Widziałeś go już kiedyś w Alambiku?
Porozmawiać.
Ten człowiek jest niebezpieczny. Jest głównym podejrzanym w sprawie o brutalne morderstwo.
A czemu miałbym go niby znać? Nie, nie wiem, kto to. Ale raczej nie kwapił się do spotkania z tobą.
Znaczy mi wystarczyłoby, czy tutaj bywał od czasu do czasu. Wiesz, no, w twoim barze.
Jeśli się nie mylę, Ilo, byłeś ostatnią osobą, która widziała Male przed jego zniknięciem poprzedniego wieczoru.
Przyciśnijmy go jeszcze.
Nie ucieka się bez powodu. Wierz mi, Male ma coś poważnego na sumieniu. Może jest uwikłany w to morderstwo?
Nie powiem ani słowa więcej o Male. Ale jednego jestem pewien. To nie on jest zabójcą.
No to, to w sumie jo, ale na pewno ma coś z tym wspólnego.
Ale to nie wyjaśnia, dlaczego Male uciekł. Musi być jakiś powód. Nie mogę być nim ja, gdyż uciekłby w chwili, gdy mnie zobaczył.
Macpherson, zostaw Male w spokoju. Widziałem jego twarz, jak wybiegał tylnymi drzwiami. To nie poczucie winy go tak gnało, to strach.
Albercie, co wiesz o moim śledztwie?
Co dziwniejsze, nikt o tym nie mówi.
Albercie!
Nikomu na tym nie zależy poza twoją klientką. Tak przynajmniej myślę. Prasa ledwie o tym napomknęła. Nawet policja nie przeprowadziła dochodzenia z prawdziwego zdarzenia.
Tego maletu ja już zostawiam w spokoju.
O tym morderstwie nie pisano w prasie, ale musisz o nim wiedzieć więcej niż twierdzisz, Ilo. Amerykańscy turyści zamordowani we własnym pokoju hotelowym. Żadnych tropów, dokumentów, nic. Wiesz coś na ten temat?
Wszystko, co wiem, przeczytałem w gazetach. I to jest wszystko, co chciałbym wiedzieć.
Okej.
Nie będę cię dłużej zadręczał, Ilo, ale lepiej bądź uchwytny. Możesz mi być wkrótce potrzebny.
Do widzenia, Macpherson. Bądź ostrożny.
Nie wiem, czy nie powinienem wyczerpać dialogu. Tak się zazwyczaj robi. Ale nieważne, chodźmy może teraz na policję. Teraz wiemy, że to na pewno jest on.
Wspaniale! Powrót detektywa.
Ten z rysunku. E, czekajcie, jak stoimy z czasem? A, stoimy spoko z czasem.
Mam nową, fantastyczną informację w sprawie Orfee. Portret pamięciowy mordercy. Proszę spojrzeć.
Swoją drogą ten pościg był strasznie zabawny, bo wybiegliśmy z Alembiku, pobiegliśmy dookoła
Mój Boże, nie do wiary. Muszę natychmiast ostrzec inspektora Lebrun.
i wypieprzyliśmy się na głupi ryj na ulicy.
Poznaje go pan. Chwileczkę, wie pan, kto to jest? Pan...
Elon, Jacques Elon, to niemożliwe.
Eluin. Czy coś to panu mówi? Gdybym tylko mógł zobaczyć tę wizję jeszcze raz, zapanować nad nią, gdyby tylko...
Elą?
Inspektor chce się natychmiast z tobą spotkać.
Jaką wizję? Rozumiem, że to jest błąd w tekście, tak? Co jest w tę stronę? Nic bądź zamknięte. A nie powiedział, w którym pokoju. Dobra, jest.
Inspektor.
Proszę wejść, proszę wejść.
Rozejrzeć się po pomieszczeniu. Nie widzę nic interaktywnego poza mapą Paryża? Chyba tak.
Pan MacPherson, jak sądzę.
Mhm.
Niedoszły prywatny detektyw. Mam mało czasu dla takich jak pan. Co pan wie o sprawie White'ów?
Ja też nie mam czasu do stracenia, inspektorze. Mam świeże informacje dotyczące sprawy White'ów.
Słucham, panie MacPherson. Strzelaj pan.
Mam portret podejrzanego. Podejrzanego, który być może jest sprawcą morderstwa.
Skąd się wziął ten portret, MacPherson?
Zeznań świadków i no spotkaliśmy gościa dopiero co.
W rzeczy samej, to nasz tajemniczy gość.
Dobra. Prosto.
Widzieli go świadkowie. Narysowałem jego portret na podstawie ich opisów.
A gdzie pan znalazł świadków, MacPherson?
W hotelu? Już kurde w Galicji.
Jestem detektywem. Gromadzę zeznania. Ciągnę ludzi za język, zaglądam w podejrzane miejsca, rozmawiam z odpowiednimi osobami.
Interesujące. Wykonujemy bardzo podobną pracę. Jest tylko jeden problem.
Dzi, dziwne.
Pan nam przeszkadza w śledztwie, MacPherson.
Próbuję panu pomóc, inspektorze.
Dobra, powiedzmy, że zgodzę się na współpracę. Co chce pan wiedzieć?
Portret. Twierdzi pan, że poznaje tego człowieka? To znaczy, że jest znanym przestępcą. Ma swoje akta. Kto to jest?
Jacques Elouin, prywatny detektyw, były glina. Mieszka w jedenastym dystrykcie i ma poważne problemy.
Sprawa White'ów. Dlaczego nie zdradziliście większej ilości szczegółów? Społeczeństwo mogłoby pomóc. Ten portret mógłby posłużyć do sporządzenia oficjalnego rysopisu sprawcy.
Kryją kumpla?
Jest pan bardzo naiwny, panie MacPherson. Ten człowiek jest bardzo niebezpieczny. Nasz specjalista doktor Kaufner poinformował nas, że rytualna natura tego morderstwa mogłaby wywołać psychozę w społeczeństwie, tak jak w Londynie na przełomie wieków.
Nie jestem pewien, o jaką sprawę chodzi.
Chyba nie o Kubę Rozpruwacza, co nie? Nie, to za proste. I za mało połączone.
Znowu zamordował? Kogo?
Theo Mallet, były odźwierny w Orfe. Zna go pan, panie Macpherson?
Wczoraj z nim rozmawiałem. To on, Mallet. Mallet uciekł, gdy pokazałem mu portret podejrzanego.
To, co pan mówi, jedynie dowodzi jego winy. Ma pan co chciał. Proszę zrobić sobie przerwę. Muszę pomyśleć. Do widzenia, Macpherson.
Okej, no to dostaliśmy sporo informacji. Może nie aż tak sporo, ale to zawsze więcej niż nic. Mogę teraz wchodzić i wychodzić? Mogę. Eee, panie posterunkowy.
Lepiej porozmawiaj z inspektorem Lebrun w cztery oczy. Natychmiast cię wprowadzę. Nie chcę być w to zamieszany. Nie, dziękuję, to nie dla mnie. To zbyt skomplikowane.
Okej, to ja w takim razie może jeszcze pomyszkuję po budynku. Tam są Auber. To są te nie cele, tylko chociaż cele? No cele. Areszt. Leker. Co to są za obrazy? Le Progrès Illustré. Nie mam pojęcia.
Nie widzi pan, że jestem zajęty? Niech pan przyjdzie później, panie Macpherson.
Czego oni wszyscy pokazują mi paluch? Albo raczej drzwi za pomocą tego palucha. Dość niemiłe. Biuro Halloweena. I wiecie co? Do biura Halloweena pójdziemy w kolejnym odcinku, gdyż ten, no może nie jest jakiś specjalnie długi, ale jest taki fest, więc tutaj się zatrzymamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie ruszymy za podejrzanym. O kolejne morderstwo, już drugie. Więc kochane dzieci Boże, siema.